Hej wszystkim, tu Eline Summersand, a dzisiaj pokażę Wam wszystkie lokalizacje koni do kupna, czyli wszystkie konie jakby, które możecie kupić w grze Star Stable Online. I będzie to bardziej taki poradnik dla początkujących, dla takich graczy, którzy jeszcze nie do końca orientują się w mapie, w terenie i ogólnie w całym Jorviku. I będę Wam pokazywać jeszcze jakby mapę i będę Wam pokazywać dokładnie, gdzie tu jest jakieś miejsce. I tutaj współrzędne na dole. Więc będziecie sobie mogli zobaczyć, jakbyście nie wiedzieli dokładnie, gdzie to jest i jak tam trafić. Zapraszam do oglądania. Najpierw jednak chciałabym Wam powiedzieć o takich koniach, które jakby nie zawsze możecie kupić. Koniach takich, które są ograniczone czasowo. I są to głównie magiczne konie. Magiczne konie takie jakby zwykłe, takie, które są bez okazji i konie świąteczne. I takie magiczne konie, jak są takie bez okazji, nieświąteczne, możecie kupić, zazwyczaj są tutaj albo na plaży Fortu Pinta, czyli tutaj. A jeśli chodzi o świąteczne magiczne konie, no to możecie je kupić, na przykład halloweenowe konie możecie kupić tylko na Halloween w twierdzy Galopującego. Świąteczne takie bożonarodzeniowe konie możecie kupić tylko wtedy, kiedy jest Boże Narodzenie, jakby tylko wtedy, kiedy jest zimowa wioska i właśnie w tej zimowej wiosce. No i jeszcze konie możecie kupić w aplikacji Star Stable Horses, czyli jakby aplikacji, w której możecie sobie najpierw tam konia wytrenować jakby do 10 poziomu, a potem kupić go i jakby przenieść go do gry Star Stable Online i wtedy on już od razu będzie mieć 10. poziom. No i jeszcze są konie na dni otwarte stajni Jorvik, które możecie kupić tylko wtedy, kiedy są właśnie te dni otwarte i to w stajni Jorvik, czyli tu, tutaj gdzieś, tak mniej więcej. I te wszystkie konie, które powiedziałam, są ograniczone czasowo. W aplikacji Star Stable Horses tam co jakiś czas dodają nowe konie, się zmieniają.
Ale tak to właśnie są to takie wyjątki koni. I jeszcze jest jeden wyjątek. Wiele osób się mnie pyta, gdzie kupiłam tego konia. Bardziej właśnie takich osób z mniejszym poziomem, które nie wiedzą, jak tego konia mieć, jak go kupić. To ja od razu Wam mówię, tak, że tego konia się nie da kupić, tylko ten koń jest jakby z reputacji, jest on za jazdę duszy, czyli jakby takich druidzkich treningów, misji, które odblokowuje się dopiero na 20 poziomie. I jak się zrobi jakby całą tą jazdę duszy, czyli całą tą reputację, to można odebrać sobie tego konia za darmo. No dobra, to były wyjątki, a ja teraz jadę do już pierwszych koni, które tak normalnie możecie kupić w grze. Więc pierwsze takie miejsce, gdzie możecie sobie kupić konie, jest to targ koni Ferdynanda. Dawniej ten targ się przemieszczał, jeździł sobie po całym Jorviku i tylko czasami można było kupić te konie z tego targu. Teraz już one są do kupienia tak zawsze. I ten targ znajduje się po drodze między Moorland a Fortem Pinta, tutaj właśnie. I jakie konie możecie tu kupić? No, jest tu bardzo dużo koni. Jest wiele różnych ras tych koni i są tu konie głównie generacji pierwszej i drugiej, jeśli się nie mylę. Chociaż te konie, Jorvik gorącokrwisty jest chyba generacji trzeciej, ja nie wiem. Jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić. I jest tu takie coś, taka tablica, gdzie możecie sobie zmieniać strony koni. Nie, chwila, nie to. Jak sobie naciśniecie sobie tutaj tak, no to wtedy Wam się te konie jakby zmienią. I będziecie mieć tutaj inne konie. I te konie możecie sobie zmieniać. Jest aż 13 stron. Tylko że nie możecie sobie jakby wybrać, którą stronę chcecie, tylko musicie jakby przejść przez inne strony, żeby dotrzeć do strony, na której chcecie być. I możecie sobie pooglądać te konie, jeździć sobie tutaj, oglądać. No, ale są tutaj takie konie stare, starych generacji głównie, no, takie różne, naprawdę pomieszane bardzo wiele ras. A tak myślę, że takich koni, no to nie za bardzo Was obchodzą takie konie, chociaż nie wiem, jak ktoś lubi stare generacje koni, no to może sobie przyjść i samemu obejrzeć, jakie są tu rasy, więc nie będę Wam dokładnie pokazywać. Dobra, ja tymczasem sobie już jadę do następnego miejsca, w którym możecie sobie kupić konia. I ogólnie przepraszam Was, jakbyście słyszeli szum mojego komputera, znaczy laptopa w sumie, bo no, on tak zawsze. <laughs> No dobra. I następnym miejscem jest Fort Pinta.
I Fort Pinta stajnia, padok, czyli tam ta stajnia, tutaj padok. I możecie sobie tu kupić różne konie. Jest to sobie tutaj, w Forcie Pinta. No tu myślę, że większość graczy wie na pewno, gdzie to jest. I możecie sobie kupić Clydesdale, konia Clydesdale, Embermane, konia arabskiego, ale jakby obecnie konia arabskiego, a tutaj te miejsce, tutaj te trzecie miejsce na tym padoku, jakby co jakiś czas się zmienia, jak dochodzą nowe konie, to tutaj są tutaj konie. Jak dojdą perszerony, to przepraszam, no to one właśnie, jeden z nich będzie sobie chyba tutaj stać, a ten koń zostanie przeniesiony do innych koni tej rasy. No dobra, teraz jadę sobie tutaj dalej. I jest to sobie tutaj stajnia taka w Forcie Pinta i można tutaj kupić konia lusitańskiego, Connemara, norweskiego konia fiordzkiego. Od kiedy to się tak nazywa? Myślałam, że to jest po prostu koń fiordzki, no ale nieważne. Konia północno-szwedzkiego, Jorwika gorącokrwistego i konia lipikańskiego. I następne miejsce na mapie, gdzie możecie sobie kupić konie, a raczej kucyki, jest to sobie taka łódź, chociaż trochę nie wiem, jak to nazwać. Łódź w Forcie Pinta, tutaj w forcie, znaczy jakby tutaj przy tym pomoście właśnie w Forcie Pinta. I jest to sobie tutaj przy tych promach, to sobie tam pływają. I możecie sobie kupić tutaj różne maści jorwickich kucyków początkowych. No i to wszystko z tego miejsca w sumie. Więc jadę do kolejnego. I kolejne konie do kupienia znajdują się w cyrku, a raczej tutaj przy cyrku. I jest to Vega i Zercyk. Tutaj jest ten cyrk, możecie je właśnie tutaj kupić. Na wzgórzu Nilmera. I te dwa to są takie jakby konie wzorowane, jakby trochę magiczne, ale nie da się zmienić ich maści. I one są wzorowane na tych jorwickich kucykach początkowych. Następne miejsce to farma Steve'a, gdzie możecie kupić różne rasy koni. Jest to sobie tutaj, czyli na środku mapy, tu gdzie mam stajnię, na takim podoku obok tutaj stajni i miasteczka Srebrnej Polany. I znajdziecie tutaj konie fryzyjskie, ale stare, jakby drugiej generacji chyba.
Trzy. Są też tutaj jorwiki gorącokrwiste, koń hanowerski i trzy konie luzytańskie. Jadę sobie dalej i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że ja nie biorę podwózek, więc trochę się poświęciłam, nagrywając właśnie tutaj ten odcinek, bo wszędzie jeżdżę jakby na piechotę. Dobra, dojechałam i w kolejnym miejscu w farmie Marleya, czyli tutaj możecie sobie kupić konie pełnej krwi angielskiej, różne maści. Ale to jakby nie wszystko, bo tutaj będą nowe konie perszerony. Na razie ich jeszcze tutaj nie ma na tą chwilę, kiedy to nagrywam, ale one tutaj właśnie będą, jak dojdą. Będą sobie stały właśnie tutaj w tej stajni na farmie Marleya. Jestem już w następnym miejscu, gdzie możemy kupić konie. Jest to Winnica Srebrnej Polany, czy tam Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany, jak tam to wolicie nazywać. I można tutaj kupić, naprawdę jest tutaj dużo koni, możecie tutaj kupić konie różnych ras, między innymi achały tekińskie, konie andaluzyjskie, konie trakeńskie, konie hanowerskie i konie lusytańskie. I to chyba wszystko. Jeszcze się upewnię? Tak. Tak, to wszystko z tego miejsca. Ja już dojechałam do kolejnego miejsca, gdzie można kupić konie. I jest to stajnia Złotych Liści, tutaj. I możecie sobie tutaj kupić konie Marwari oraz trzy konie trakeńskie. I kolejne miejsce, gdzie możemy kupić konie, to jest to stajnia Jorvik. Tutaj się znajduje, tak przed stajnią Jorvik. Są tutaj takie jakby dwie stajnie. I tutaj w jednej z tych stajni możemy kupić knapstrupy różnych maści, a w drugiej z tych stajni możemy kupić jorwickie konie fryzyjskie, czyli fryzy najnowszej generacji. I kolejne konie do kupienia znajdują się na wyspie Padok. Tutaj.
Na dole tej wyspy możemy kupić konie rasy Shire, czyli konie starej generacji. Nie wiem której, nie orientuję się aż tak bardzo w tych generacjach, ale są to na pewno stare konie. I zaraz pojadę na górę, już tam jadę do górnej stajni. I na górze tej wyspy Padok, czyli tutaj. Po prostu pojechałam jakby na drugą część tej wyspy. Jest stajnia, w której możemy kupić konie czystej krwi arabskiej, czyli jakby stare konie arabskie, starej generacji. I kolejna lokalizacja to młyn Goldspurów, gdzie możemy kupić konie arabskie, ale już nowej generacji, odnowione. A czekajcie, zapomniałam pokazać, gdzie to jest. No to jest to tutaj. Znajduje się to przy Zielonej Dolinie, czyli przy tym takim lesie, co się jedzie do Jarlaheim. I kolejne miejsce z końmi do kupienia znajduje się już w Eponie, w wiosce Księżycowy Sierp. I jest to tutaj. I Epona, czyli jakby tutaj też ten Księżycowy Sierp i Nowa Grań, jest tylko jakby dla graczy z większym levelem, więc nie każdy może sobie tutaj pojechać. I możemy tutaj kupić stare konie pełnej krwi angielskiej, sportowe konie fryzyjskie, ale te starej generacji, jakby nowej generacji sportowych fryzów to nie ma. Stare konie arabskie, a nie, to jest Pintabian, przepraszam, Pintabian, nie odróżniam tego, nie wiem, to wygląda tak samo. No to Pintabian, Jorwika gorącokrwistego, jednego też mamy. Tu więcej koni pełnej krwi angielskiej, kolejny sportowy koń fryzyjski i Morgan. I kolejne miejsce jest to Nowa Grań, która też znajduje się w Eponie. Jest to tutaj taka stajnia. I tutaj też jest dużo koni do kupienia. Są sportowe konie fryzyjskie, te starej generacji. Są kuce islandzkie, konie pełnej krwi angielskiej też starej generacji. Konie lipikańskie, tutaj więcej kuców islandzkich jest.
Tutaj jest koń Shire, czy nie wiem jak to się czyta, Shire, Shire, nie wiem, możecie mnie poprawić. Koń lipikański i tutaj kolejny sportowy koń fryzyjski, kolejny koń lipikański i na koniec następny kuc islandzki. I następną lokalizacją do kupienia koni jest Półwysep Południowego Kopyta, a dokładniej chatka Hermita, która znajduje się tutaj na samym dole mapy. I możemy tutaj sobie kupić kuce walijskie, które są też właśnie w starej generacji i różne maści. Kolejne konie do kupienia, a raczej kucyki, znajdują się na farmie Południowego Kopyta, czyli o tutaj właśnie. I można sobie na tym padoku tutaj kupić kucyki, no dobra, powiem to, chociaż nie umiem. Hishinkotekwe, nie wiem jak to się mówi, przepraszam. I kuce gotlandzkie. Następna lokalizacja z końmi do kupna to Valedale, wioska Valedale. I znajduje się ona już tutaj, czyli po przeciwnej części mapy, bo przed chwilą byłam tu. To teraz jestem tu. I tutaj jest też dużo, dużo koni. Norweskie konie fiordzkie, haflingery, kolejne norweskie konie fiordzkie, 4 dzikie konie jorwickie i dużo kobów irlandzkich. I kolejna lokalizacja jest to Jodłowy Gaj, wioska Jodłowy Gaj tutaj. I możemy tutaj kupić konie Bashin Carly, chociaż dla mnie to bardziej są kucyki, ale chyba też Star Stable zmieniło ich nazwę. Konie fińskie, konie czyste, tu jest jeden koń czystej krwi arabskiej, jest też starej generacji, konie Morgany i tu są kolejne konie fińskie. I kolejne miejsce z końmi do kupna to Rancho Starshine tutaj. I możemy tutaj kupić konie rasy Quarter Horse. Dużo ich tutaj jest, dużo maści. I jadę sobie do kolejnych koni.
I możemy sobie te konie kupić w upadku gubernatora. Tak, tutaj na ścieżce Birka. I mamy tutaj dwa padoki. Jeden padok jest z konemarami. A, tu nie można skakać, to czekajcie. I drugi padok jest z mustangami. I następne miejsce, w którym możemy kupić konie, jest to Dundul, Mistfall, czyli jakby taka stajnia w Dundul. Jest to tutaj. No i możemy sobie tutaj kupić konie Clydesdale, Haflingera jednego i konie północno-szwedzkie. I ostatnim miejscem do kupienia koni na mapie jest to posterunek Sekwoi i znajduje się on tutaj. I możemy sobie tutaj kupić resztę dzikich koni jorwickich, bo jeszcze 4 inne były w wiosce Veledale. I to już były wszystkie miejsca, w których można kupić konie na całej mapie. Zauważcie, że ja tutaj naprawdę musiałam przejechać całą mapę, jedynie tutaj nie byłam. I jeszcze jeśli te miejsca, które Wam pokazałam z tymi różnymi końmi, no to by były złe, jakby nieaktualne już, to przepraszam, bo Star Stable często zmienia miejsce jakby koni i dodaje ciągle nowe, więc to może być już nieaktualne, jak oglądacie ten film później. Ale no, mam nadzieję, że Wam się film podobał. I jeśli tak, no to możecie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, bo jest to motywujące. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego TikToka. Link jak zawsze są w opisie. I to już.